Czy ty po prostu czerpiesz z Maćkowego zasobu optymizmu?
Ja mam optymizm w sobie, natomiast Maciek ma niewiarygodnie po prostu pozytywne nastawienie do życia i do ludzi. Ja często mam, cofam się i mam taką, teraz jesteśmy szczęśliwi, kochamy się, ale czy tak będzie zawsze? Ja tak bardzo chciałabym zatrzymać ten moment, ale boję się, żeby on tylko nie wymknął mi się z rąk i tak chucham i trzymam i trzymam. Natomiast rzeczywiście od Maćka, nawet siedząc przy nim, można się tym optymizmem zarazić.
Myśli?
Nie, nie mam.
Nie.
Ja powiem tak, my ustaliliśmy gdzieś na początku, myślę, naszego małżeństwa. Mnie oszukał i że ja bym mu tego nie wybaczyła. Dzieci wysłane na Bora Bora, ja wyjeżdżam, nigdy kontaktu, przejechany na tylnym, na pasach. <laughs>
Zawsze niespokojny, chociaż wierzę Paulinie bezgranicznie, ale zawsze odczuwam, ma w swoim CV tam w dorobku zawodowym doświadczenia telewizyjne, ale przede wszystkim jest PR-owcem i w miesiącach wspólnie, ale ta inicjatywa wyszła ze strony Pauliny.
Specjalistami od dziedziny właśnie żywienia, zdrowia i rozwoju dzieci. Mnóstwo, mnóstwo, że na przykład kiedy dziecku jest zimno, że nie dotyka się rączek dzieci ani noska, tylko dotyka się karku. Teraz, kiedy dostaję maile od mam, że warto było tę książkę zrobić, bo im pomogła w tym czy w tym temacie, no to powiem szczerze, te nieprzespane noce, no bo w dzień zajmowałam się Julkiem, domem, Franiem, Maćkiem, kiedy Julianek był mały, tylko w nocy mogłam pisać tę książkę.
Wiedział. Zobacz. O. Świetnie.
Album. A tutaj zobacz.
Ty w ogóle
Nie, bo
Nie, to...
cośkolwiek ważysz, Paulinko?
nie, ale Maciuś wtedy bardzo schudł kilogramów, tak?
Odchudzał się Maciuś.
O nie, kochanie, to dużo wcześniej tam wróciłem.
Czyli Maciuś był grubaskiem kiedyś?
Ja zawsze byłem raczej korpulentnym niż super szczupłym chłopcem. Rzeczywiście miałem taki okres, gdzie ważyłem nawet ponad 90 kg. Że ja wtedy nie miałem za wiele do gadania. Mi się podoba ta suknia, powiedziałem, kochanie, podoba mi się szalenie, uważam, że jest świetna w twoim guście, w twoim typie.
Tak powiedział, tak. I sprowadziliśmy tę sukienkę.
Tak zróbmy. Ten ślub to był ślub prezenterki telewizyjnej, proszę o to pamiętać, gwiazdy telewizyjnej.
O, tak.
A ja byłem skromnym <laughs> dziennikarzem sportowym redakcji sportowej Telewizji Polskiej. To z mojej strony to ja złapałem Pana Boga za nogi. Nie dość, że piękna, to jeszcze znana, popularna, no po prostu bajka. Wyszedłem, znaczy ożeniłem się z gwiazdą.
Ale to tak Maciek mówi tylko, bo żartuje.
Nie, no tak.
Obojgu wam marzyła się praca w telewizji i obojgu wam się udało.
Tak.
Ale jeszcze jest potrzebna jedna rzecz.
<laughs>
Trzeba trafić na dobrych ludzi, którzy tobie sprzyjają. Ja miałam to szczęście, że wtedy dyrektorem programu Pierwszego Telewizji Polskiej był Maciej Pawlicki. Dwa razy Maćkowi przyjęcie niespodziankę urodzinową.
Przed rokiem 35 lat kończyłem jej. Paulina perfekcyjnie przygotowała całą akcję. Wracam po wiadomościach. Przed domem stoi tylko samochód Pauliny, więc mówię, kamień z serca mi żadnego zagrożenia, nic się nie dzieje, wszystko jest okej, zjemy spokojnie kolację, nie będzie żadnej niespodzianki.
Jakże sromotnie się pomyliłem. Wchodzę do domu, nie poznałem mojego domu, tego co tu się działo. Wszystko było udekorowane. Był cały tłum, w ogrodzie stał motocykl oświetlony specjalnymi lampami. To po prostu pełna gala, coś niebywałego.
Był DJ. <laughs> DJ, który grał muzykę z naszych lat młodości.
DJ,
<laughs>
niewiarygodnie przygotowana impreza urodzinowa. Dziękuję bardzo, kochani. Mam nadzieję, że to ostatni raz nie powtarzaj tego przy 40.
Nie powtarzaj tego.
urodzinach.